Okej. Film o Digital Circus był strzałem w dziesiątkę. Wybił się dosyć daleko, a do tego odpłaci się dużą ilością subskrypcji. Myślę, żeby zobaczyć komentarze pod tym filmem.
Ile tego tu jest?
Siemanko widzowie. Więc jak wiecie, bądź nie wyszedł chapter czwarty Poppy Playtime, no i cóż... Miałem rację. Co się stało, to opowiem za chwilę, ale mam inne dwie rzeczy do opowiedzenia. Pierwszą rzeczą jest to, że udało nam się wbić sześćset subskrypcji. No i jak zawsze nie zrobiłem specjalna sto. A drugą jest to, że wyszedł trailer do Secret of the Mimic i dzisiaj go sobie jeszcze omówimy. Tak więc no, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Więc może zaczniemy od ceny, jaka wynosi prawie sto złotych. Ja bym zrozumiał, gdyby ten chapter wnosił coś niesamowitego do fabuły, ale no to, to praktycznie nie ma nic prócz tego, że Oli to prototyp. Przy okazji gra jest bardzo zbugowana, przez co ludzie potrafili ją przejść w aż piętnaście minut. Teraz pogadałem może o postaciach, bo postacie tam to po prostu zmarnowany potencjał. Wszyscy myśleliśmy, że będą mogli się swobodnie poruszać po lokacji, no ale nie. Zaczniemy może od mojego faworyta Yarnaby'ego. Szczerze, jego boss fight to jest jeden śmieszny żart. Chłopcu jak ma zaraz podbiec, to nagle zapomina, że w ogóle tam stałeś. A na przykład takiemu Admirusowi w ogóle się nie pojawił. Teraz przejdźmy do doktora Sawyera. Bo ogólnie jego boss fight to jest to samo co Yarnaby, tylko że te telewizory jednak faktycznie się pojawiają. No i to w sumie trochę na minus, bo w sumie jedyne co one robią, to tylko się ruszają randomowo i celują gorzej niż szturmowcy z Gwiezdnych Wojen. A nie powiem, Hejtas wymyślił bardzo fajny pomysł, jak mogło to by działać. Że na przykład w randomowych miejscach się pojawia taki telewizorek i nas szuka, jak się nie pojawi, to teleportuje się gdzieś indziej. No i w sumie te jego teaser to taki trochę scam, bo tak naprawdę tego kozackiego endoszkieleta z teaseru w sumie nie było nawet, tylko taka kopuła. No i oczywiście po śmierci Sawyera zdobywamy Omnihanda, czyli niesamowitą łapkę, która no nie robi nic prócz tego, że po prostu działa jak czerwoną łapkę i tyle. No i jeszcze Pianosaurus. Nie wierzę, dostaniemy niesamowitego boss fighta. Musimy być przygotowani na... Trzeba być przygotowany na... Nie dostaniemy.
No i teraz najgorszy Down the Doubtman. Pierdzielony glut z bambanów, który zniszczył nam jedną z najlepszych postaci i zabrał czas ekranowy Harleyowi Sawyerowi. A jego glutowate supermoce dalej nie są wyjaśnione. Jest to ewidentnie najgorsza postać w historii gier. Cieszę się, że umarł w męczarniach.
No i jeszcze Nightmare Crittersa, ale to opiszę jednym zdaniem. Skok na kasę. Teraz poruszymy klimat, a raczej jego brak. Bo w niektórych miejscach, na przykład w tym, jest po prostu zbyt jasno. Ale kiedy przechodzimy do obszaru obok, nagle staje się ciemniej. Dodamy jeszcze na przykład liczne błędy, czyli na przykład przenikanie przez wenty, To to już dosłownie niszczy cały klimat tej gry. Wspomnijmy jeszcze na koniec o tym, że gra jest po prostu nudna. I na przykład wtedy, kiedy był Pianosaurus, to postanowili go uśmiercić, zamiast dać mu fajnego boss fighta. I naprawdę liczę, że zainspirują się twórcami Doorsów, bo w porównaniu do mobów oni aktualizują swoje boss fighty i inne elementy, żeby gra była ciekawsza. I pomyślisz, że to wszystko za powtórzę I ogólnie moim zdaniem to jest najgorszy chapter.
sto złotych!
Ocenę dostaje dwa na dziesięć, bo raczej go trochę Yarnaby. Jednak śmieszniejszą rzeczą jest to, że moby dosłownie dostały jakiś tryb paniki. Bo dosłownie zaczęli wrzucać filmy o tym, jaka ta gra dobra nie jest. Ale jakież było moje zdziwienie, kiedy zobaczyłem tam M-Dziaka. No i co mogę więcej powiedzieć, no. Żeby zakończyć ten film bardziej pozytywnie, przyjrzymy się teraz trailerowi Secret of the Mimic. A naprawdę jest co opowiadać. Tylko że już każdy ten trailer omówił, więc powiem tylko takie pomniejsze rzeczy. Pierwszą rzeczą jest to, że Jackie ma zupełnie inne oczy niż zwykle. Oznacza to, że w środku tego animatronika jest Mimik. Tylko teraz pytanie, jak on tymi rękami porusza, skoro to są tylko sprężyny. Dostaliśmy już starszą wersję Staffbota, Fazwrencha, Helpiego, najpewniej Funtime'ów, jeszcze Music Mana i do tego Hand Unita, bo można go usłyszeć w tle.
One of our contractors, Edwin Murray, has gone missing.
Whether you were approached at a job fair, read our ad in screws, bolts, and hairpins, or if this is the result of a dare, we welcome you.
Skoro oni dostali swoje starsze wersje, to nie ma mowy, żeby nie było tam Daycare Attendanta. Podoba mi się w tej grze jeszcze grafika, która faktycznie jest teraz straszna, nie plastikowa jak było w Security Breachu. Na koniec dostaliśmy datę premiery, czyli trzynastego czerwca. Więc tak podsumowując ten odcinek. Sekret Mimika dobry, Poppy Playtime Chapter cztery niedobry. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Poppy Playtime naprawi swoje błędy z Chapter czwartego. I naprawdę dziękuję wam wszystkim za te sześćset subskrypcji. Po tym, jaki sukces odnoszą te odcinki z Digital Circus, myślę o zmianie kontentu, bo po takich wynikach myślę, że wy naprawdę chcecie takie filmy oglądać. No ale koniec końców F NAF dalej będzie. No i właśnie odnośnie ostatniego shorta to... No przestańcie pisać o Skibidi Sigmach, proszę.